Wiecie już doskonale z poprzednich odcinków, że zakwaszenie jest bardzo groźne i wiem już, że nikt nie będzie, że tak powiem, utrudniał Wam życia, bo Wy macie już rzetelną wiedzę. Więc dzisiaj pora odpowiedzieć sobie na pytanie, jak zapobiegać zakwaszeniu. Zapobiegać zakwaszeniu naszych organizmów. Czy mamy zupełnie zrezygnować z jedzenia ulubionych potraw, picia kawy, picia piwa? Wcale nie musimy, ale warto byłoby to ograniczyć. Właśnie dlatego, że tak trudno jest zrezygnować z nawyków, że wielu z nas ma pewnie problemy ze zdrowiem, a jesteście zupełnie zdrowi, każdy może wdrożyć swój własny, kompleksowy program ochrony zdrowia w rodzinie. Jest to program bardzo prosty w stosowaniu, nieskomplikowany i dający niesamowite wprost rezultaty, doskonałe rezultaty prozdrowotne. Wiemy już, że podstawą doskonałego zdrowia jest prawidłowa przemiana materii. Należy więc zwrócić większą uwagę na to, co jemy. Doskonale regulują tę przemianę posiłki z dużą ilością warzyw, kasz oraz naturalne suplementy zawierające błonnik, enzymy trawienne, antyoksydanty i tym podobne składniki. Z drugiej strony warto wiedzieć, jakie produkty i jakie ich zestawienia zakwaszają organizm. Generalną regułą jest fakt, że źródłem nadmiernego zakwaszenia są pokarmy wysoko przetworzone, takie, które utraciły naturalną energię. A więc właściwa dieta, nie bójmy się słowa dieta, słowo dieta z greckiego oznacza jedynie sposób odżywiania się, a więc ta właściwy sposób odżywiania się to około 20% produktów kwasotwórczych i około 80% zasadotwórczych. Dlaczego? Ponieważ doskonale alkalizują organizm surowe warzywa i owoce, świeże soki, w przeciwieństwie do soków z kartonów i butelek, kiełki zbóż, w przeciwieństwie do samych zbóż, migdały, algi, kasza gryczana, jaglana. Taka dieta jest szczególnie zalecana wówczas, gdy mamy dużo wyczerpującej pracy. Należy wówczas absolutnie zrezygnować z cukru i mięsa. Inaczej nie będziesz miał siły, by pracować przez długi czas. Mięso daje siłę, ale nie odporność i wytrzymałość. Produktami kwasotwórczymi są m.in. węglowodany, a więc cukier, biała mąka, biały ryż, wszelkie słodycze. Dalej białko zwierzęce, a więc mięso i nabiał, sery, twarogi i jaja. Dalej rafinowane tłuszcze nasycone konserwantami, używki w postaci kawy, czarnej herbaty, Coca-Coli, alkoholu, nikotyny, gazowana woda mineralna, syntetyczne środki dodawane do żywności, a więc konserwanty, spulchniacze, polepszacze smaku i zapachu itd., itd.
Duży wpływ, proszę Państwa, na wzrost zakwaszenia organizmu mają zbyt obfite posiłki w ciągu dnia, a także późne kolacje po godzinie 18. Jak mówi chińskie powiedzenie, żołądek wypełniony do 2/3 żywi człowieka, a co ponadto żywi lekarza. Z kolei produktami zasadotwórczymi są warzywa, owoce i alkaliczna woda. No właśnie, jak może nie widzieliście Państwo, ale ja piję taką wodę alkaliczną. Jedyna woda, którą mogę w ogóle polecić, woda Jawa chociażby. Starajmy się również dokładnie żuć pokarm. Dokładne żucie pokarmu, każdy kęs 30 do 50 razy, neutralizuje w pewnym stopniu jego kwasowość. I znowu odwołam się do Chińczyków. Pokarm pij, wodę żuj. Zmniejszenie zakwaszenia osiągniemy m.in. przez łatwiejsze trawienie, na przykład mocząc przed dalszą obróbką nasiona fasoli, grochu w wodzie. Powoduje to zamianę tłuszczów w kwasy tłuszczowe, białek w aminokwasy, a skrobi w cukry proste. Powinniśmy wiedzieć również, że im bardziej organizm jest zakwaszony, tym większe zapotrzebowanie i pociąg do picia kawy i palenia papierosów. Dlatego dieta alkalizująca jest więc ogromnie pomocna w zwalczaniu nałogów, wszelkich nałogów. Starajmy się także jak najczęściej brać chłodny prysznic. Chłodne, a nawet zimne kąpiele działają na organizm zasadotwórczo i odwrotnie. Kąpiele w ciepłej lub gorącej wodzie działają zakwaszająco. Zimne kąpiele zwiększają przepływ i objętość tlenu w organizmie, co jest czynnikiem przyspieszającym metabolizm i odmładzającym tkanki. Pobudzają także produkcję i aktywność hormonów, zarówno żeńskich, jak i męskich. Czy zwróciliście już Państwo uwagę, że tak zwane morsy, czyli ludzie kąpiący się zimą w lodowatej wodzie, są zazwyczaj, a często wyjątkowo odporni na choroby? Po prostu wzrost mocy ich systemu immunologicznego bazuje na odkwaszeniu organizmu spowodowanym zimnymi kąpielami. Pamiętajmy tylko o jednym. Zimną wodą należy polewać się stopniowo, poczynając od stóp w górę i przechodząc od wody ciepłej do zimnej. Ludzie mający kłopoty z układem krążenia, zwłaszcza nadciśnieniowcy, powinni przed zastosowaniem zimnych kąpieli zasięgnąć porady kompetentnego w tej dziedzinie lekarza. Proszę Państwa, jednak ja tu podaję kilka takich bardzo prostych, jak widzicie, sposobów. Jednak takie proste, domowe sposoby odkwaszania w obecnych warunkach nie spełniają już dostatecznie swojej roli. Dlaczego? Ponieważ odżywiamy się hipermarketowym, wysoko przetworzonym, przemysłowym pożywieniem. Jesteśmy poddawani ciągłemu, szkodliwemu oddziaływaniu sztucznie generowanych pól elektromagnetycznych. Pijemy zanieczyszczoną wodę. Wbrew temu, co twierdzi wielu specjalistów odpowiedzialnych za uzdatnianie wody, pijemy wodę nie nadającą się do picia.
Akurat temat wody zgłębiłem dość dobrze. Zresztą jestem autorem takiego dwutomowego opracowania Woda, fenomen życia i właśnie o wodzie, o tym, co zawiera woda, mówię w swoich właśnie książkach, a więc nie bezpodstawnie. Dalej, jesteśmy, proszę Państwa, obciążani niespotykanymi dotąd stresami. I właśnie dlatego należy organizm wspomagać naturalnymi suplementami minerałowo-witaminowymi. To już dzisiaj konieczny, niezbędny już wymóg. Ponieważ kiedy płonie dom, to nie czas wzywać PZU, tylko straż pożarną. Dlatego należy systematycznie wspomagać organizm naturalnymi, w żadnym wypadku syntetycznymi suplementami diety o optymalnym składzie substancji regulujących równowagę kwasowo-zasadową. Zwracać należy baczną uwagę jednak na to, aby preparaty takie zawierały naturalne kompleksy związków, a więc wapnia, magnezu, sodu, potasu, cynku, żelaza, molibdenu, chromu, selenu, a także inne składniki, jak na przykład jod, witamina C, witaminy z grupy B, zwłaszcza B2, B1, które wspomagają usuwanie zakwasów i redukują ich efekty. I uczestnicy naszego kompleksowego programu ochrony zdrowia mogą zaopatrywać się w takie kompleksy minerałowo-witaminowe w dodatku o 30% taniej w stosunku do cen detalicznych. O tym jednak może przy innej już okazji. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego Wam życzę.